31 dzień grudnia sprzyja pewnego rodzaju rachunkowi sumienia, powiązanemu z rozmyślaniem na temat wydarzeń, które miały miejsce w ciągu minionego roku i planami na rok przyszły. Obowiązkowo trzeba było załatwić do tego dnia wszystkie zaległe sprawy, choć należy zauważyć, że w niektórych rodzinach nakaz ten obowiązywał już przed Wigilią. Większość osób jednak łączyło tę ostatnią, grudniową noc z wesołością i ogólną uciechą. Organizowane tego dnia bale, zabawy i prywatki zawierały pewne wspólne cechy: taniec, poczęstunek, szampana i życzenia. W Zabrzegu nierzadką rozrywką sylwestrową jest gra w taroki.
Bo ja też jestem karciarz, to najczęściej było tak, że do północy grali w karty i czekali na tego Sylwestra. No tą naukę tej gry w taroki to poprzywozili głównie ci właśnie, ci byli austriaccy żołnierze. W domu zawsze była przy tej okazji, przy tych spotkaniach rodzinnych, świątecznych i wakacyjnych, no to już oficjalnie zawsze była gra w taroki prawie że obowiązkowa. Dziadek, no to on to nie lubił tego, że to ojciec wyciągał, zawsze pokazywał nam, jak to wygląda, bo wtedy nas interesowały wtedy, bo to są ciekawe te obrazki na tych kartach, nie? Myśmy tu mieli partię tarokorzy, także te taroki to ten Zabrzeg opanowały bardzo.
Wybicie północy powiązane jest nie tylko z życzeniami, ale także z popularnymi od pewnego czasu pokazami sztucznych ogni. Magiczna atmosfera tej nocy była niegdyś wzbogacona przez wierzenia. Na przykład uważano, że o północy pierwszego dnia nowego roku w kościele można zobaczyć umarłych. Dziś natomiast mało kto zapomina o telefonach i SMS-ach do bliskich.